No, ja go zabiłem, nie wiem, o co chodzi. No to wykonane. To w takim razie do klasztoru.
Nie mów, że już nie wiesz.
Tutaj jest ważne, żeby nie pomylić tej kolejności i nie zapomnieć paru rzeczy. Ale to za chwilkę wyjaśnię. <laughs> Cześć Parlan. Teraz nie będzie chciał przyjść na spotkanie ten cały Pyrokar.
Rozmawiałem z Vatrasem.
To świetnie. Gdzie on jest?
Zamierza odprawić w słonecznym kręgu rytuał.
Jeśli to prawda, może jest jeszcze dla nas nadzieja.
Vatras potrzebuje pomocy. Twojej i Xardasa.
Co takiego?
<laughs>
Xardas też tam będzie? Chyba nie mówisz poważnie.
Nie no, w ogóle.
To nie był mój pomysł. Vatras nalega, byście przybyli obydwaj.
Xardas! Ciągle ten Xardas! Czy nigdy się od niego nie uwolnię?
Nie.
Gorzej już chyba być nie mogło. Skąd mam wiedzieć, że Xardas nie stoi po stronie nieprzyjaciela? Nie zaufam temu nekromancie, niezależnie od tego, jak bardzo jest nam potrzebny.
Aj.
Przykro mi, ale w tej sytuacji nie mogę pomóc Vatrasowi.
Dobra, zostawiam to oko, mam w dupie.
Ale bez ciebie nie naprawimy amuletu. Vatras nie będzie mógł odprawić rytuału. Musisz zaufać Xardasowi.
Ja nic nie muszę, zrozumiano? Skąd mam wiedzieć, że Xardas nie zwróci się nagle przeciw nam?
Co za stary cap.
Nie, nie zrobię tego.
A gdybym dostarczył ci jakiś dowód?
To raczej niemożliwe. Musiałbyś mi przynieść coś naprawdę ważnego. Jeśli chodzi o Xardasa, nie dam się.
Co za trudny człowiek. Naprawdę. To jest przecież ważna sprawa losu całego świata, a ten nie chce, bo Xardas się niestety pojawił na spotkaniu. Ech. Naprawdę, co za postać tragiczna. <laughs> Tak, no to Xardasik. Dawaj, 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 dawaj. Co tam masz do powiedzenia?
Hej, ty!
Co robimy z tą sprawą całą?
Oko Innosa zostało zniszczone.
I znowu exp.
Jak to możliwe? Zniszczone?
Znalazłem je w północnych lasach. Niestety udało mi się odzyskać tylko kawałki.
To była nasza jedyna szansa na pokonanie tych smoków. Wszystko stracone.
No.
Co teraz?
To straszliwy cios. Nieprędko się po nim podniesiemy. Muszę przemyśleć całą sprawę w spokoju. W międzyczasie powinieneś udać się do miasta i porozmawiać z magiem wody imieniem Vatras.
Wszyscy do tego Vatrasa, czyli jednak ufają.
Może on będzie wiedział, co wypada czynić.
Watras przysłał mnie do ciebie.
To dobrze. Co ci powiedział?
Gówno.
Wspomniał coś o rytuale odwrócenia, który należy odprawić w słonecznym kręgu.
Hehehe, ten stary wyga. Chyba wiem, co planuje. Przybywasz, by przekazać mi jego zaproszenie?
Na to wygląda. Kiedy wyruszysz?
Bezzwłocznie. Ty musisz jeszcze wypełnić swoje zadania.
No i właśnie, i widzicie, Xardas już idzie i jakbyśmy na przykład teraz dopiero poszli do klasztoru, to by tego Xardasa już tutaj nie było. Trzeba byłoby się udać po raz kolejny do Słonecznego Kręgu i zrobić właściwie w sumie 3 kursy. No, trochę niewygodne, dlatego teraz, kiedy jest jeszcze w wieży,
Chwila! Czy ten rytuał odwrócenia ma szansę się powieść?
mówimy mu o sytuacji z Pyrokarem.
Nie możemy mieć pewności. Wszystko zależy od szczegółów planu Watrasa.
Pyrokar nie chce się stawić na spotkanie. Domaga się dowodu, że można ci zaufać.
Czyżby Pyrokar, ten stary cap, zaczyna mnie irytować. Ale chyba mam tu coś. Opuszczając zakon magów ognia, zabrałem ze sobą kilka drobiazgów.
Drobiazgów.
Nie chcę, by oddział paladynów i magów przetrząsnął moją wieżę i znalazł te rzeczy. Dlatego ukryłem je w bezpiecznym miejscu, w którym magowie nigdy nie będą ich szukać.
A tak sobie chcesz pozwolić? No to byś sobie pozwolił.
Gdzie dokładnie?
Xardas.
Część z nich leży zamknięta w skrzyni na farmie Sekoba.
Myślałem, że jesteś bardziej stanowczy.
Ufasz temu Sekobowi?
Nie, ale można go kupić, a wtedy nie zadaje niewygodnych pytań. Poza tym skrzynia jest zamknięta. Znajdziesz tam między innymi pewną starą księgę. Gdy Pyrokar ją zobaczy, będzie wie... Ja już nie będę miał z niej pożytku, więc przynajmniej tobie na coś się przyda.
Tak, skserowałem się sobie. <laughs> No to szóstka do majątku. Dlatego ten dom Sekoba był taki... Były w nim poszukiwacze, ponieważ szukały właśnie tej księgi, tylko one niestety nie potrafiły otworzyć skrzyni, bo była zamknięta na klucz.
On myśli, że to takie łatwe. Trzymać od tego z daleka.
O, Benecik, super! Gratuluję głupoty swojej.
Lepiej trzymać od
Udostępniłeś mi kocioł. O, to miło z twojej strony.
Mnie mówił co innego. Czym się tak denerwuje? Nie wiem już, w co wierzyć. To rzeczywiście prawda.
Dobra. Żadnych napojów szybkości nie mam.
Możemy jedynie przeczekać.
Tak, nie mam, nie mam. Nie lubię, naprawdę nie lubię tak chodzić.
Myślisz, że wiedział o tym wcześniej.
Może jakąś przemianę w krwiopijce ona... Pamiętam, że zawsze tak robiłem w Gothicu jedynce. Była dosyć szybka i łatwo się można było przemieszczać.
I to by było wygodne. Ale daleko, daleko, daleko. Jak tam, Bronco? Pracujesz, jak widzę. A, jeszcze naganiać ich do pracy wszystkich. Deal. O. Normalnie muszę go zapytać, jak tam dzionek.
Ej, ty! Ty parszywy mały...
Wynoś się!
O. Ej, a czy nie powinno być wycierał ci ktoś dzisiaj nosek? Nie wiem, czemu jest taki... A.
Czy wydarzyło się coś
Nic od czasu wizyty tych drani w czerni.
Faceci w czerni. <laughs> Ta. Prawie. Prawie jak kufer. I... Czekajcie, zminimalizowało mi się okno. Rzucił się na mnie. Sekop. A, kurna, czego? Jeju. Klasztor, klasztor. Nara. <laughs> Nie wiem czemu zminimalizowało mi się okno gry. Znaczy gra mi się zminimalizowała. To nie wiem, czy to się jakoś nagrało, czy nie. Ale widzę, że Fraps nadal nagrywa, więc powinno być dobrze. To jest ta księga, ja jej chyba nie mogę otworzyć. Nie wiem, czy mnie coś nawiedzi, jak ją będę próbował otworzyć. Zobaczmy. Tak, nie można otworzyć. Zaczarował ją.
Xardas kazał mi wręczyć ci tę księgę. To dowód jego zaufania.
Pokaż. To niesamowite. Czy masz pojęcie, co mi właśnie przekazałeś?
Dwór i Dorat.
Nie.
To niezwykle stara księga, która zaginęła całe wieki temu. Sądziliśmy, że została zniszczona, a teraz dowiaduję się, że była w posiadaniu Xardasa.
Tak, tak było.
Zatem zgodzisz się uczestniczyć w rytuale?
Tak, udam się do Słonecznego Kręgu, ale bynajmniej nie dlatego, że uwierzyłem w dobre intencje Xardasa.
O nie!
O nie, wręcz przeciwnie. Zamierzam wydusić z tego starego szakala, dlaczego tak długo trzymał księgę w ukryciu. Tym razem posunął się zbyt daleko. Zobaczymy się!
O, może będzie jakaś napinka. Ale niestety nie będzie.
A może ciekawiej by to wyglądało, taka walka ich
Tylko gada. To przecież oczywiste.
na spele. Chyba że będę tak na solo, na pięści, nie wiem. Taki boks. <laughs> I Gorax nie masz.
Potrzebuję...
Dobra. Nie masz w ogóle eliksirów. Dobra, no to co? To teraz... A, pierwszy jest win. Idę do słonecznego kręgu. Na chwilę jeszcze wstąpię do Dragomira. Może do tego tutaj, nie wiem jak on ma. Ten cały kapłan. No do tego tutaj kapłana modlącego się tam. Tutaj za chwilkę na rogu. Po miksturki. Mam nadzieję, że jakieś ma, bo mam ich mało, bardzo mało, bardzo, bardzo mało. Potrzebuję z 3 razy więcej, tak. Tak na luzie by było wtedy. Z tą maną. Ale jeszcze myślę, że w czwartym rozdziale może trochę kupić, więc...
Ej, ty! Pobłogosław. Błogosław.
Dobra, nie chciałem tego.
Pokaż.
25! O! Kurna. Dużo.
Niechaj ino.
Dzięki. I co? Ile to kosztowało? Chyba 700 sztuk złota. Drogo. A i tak nie jest źle, ponieważ jakoś sobie radzę. A teraz będzie nowe wdzianko dostaniemy od Pyrokara, jak naprawię oko. Nie rozpocznie się. Prawie się rozpocznie czwarty rozdział. <laughs> No i będzie już zarąbiście, bo zaklęcia z czwartego kręgu magii to jest coś superowego, super sprawa to jest ten, że będzie się tak wygodnie walczyło ze wszystkim, z każdym.
Proszę, znalazłem twoją kuszę.
Rzeczywiście to należy do mnie. Nie powiesz mi chyba, że udałeś się do kamiennego kręgu.
Nie.
Oczywiście.
To było bardzo nierozważne z twojej strony.
Czemu?
Mimo to ci...
Nie ma za co.
Oczywiście. Odpłacę ci się za tę przysługę.
Tu masz łuk, masz dużo strzał. Nie wiem, czy to twoje, ale ja to zabiorę. A, 150 sztuk złota. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle daje. Bo może wykonałem raz, przechodząc tą grę tego questa.
Nie znam się na otwieraniu zamków. Nie znam się na otwieraniu zamków.
Zawsze żałuję, że nie mam tej umiejętności. Jak przychodzi mi coś otworzyć, ale tu już nie ma nic. Kuferek. Otwarty. Wow.
Strzały. <laughs> Dobra. To tak teraz troszkę... Podróży mnie czeka. Tak, i ten wątek przyspieszę, więc spotkamy się.